Dojrzeliście do jakiejś decyzji. Myśleliście o tej decyzji przez długi czas. Została właśnie podjęta. Idziecie oznajmić innym, co to za decyzja. Wstajecie spod tego drzewa, idziecie ją realizować. Wasza droga wiedzie do urzędu. Muszą tutaj być jakieś wnioski, jakieś umowy, jakieś przepisy, pozwolenia, zgody. Jest jakaś ścieżka prawna. Wszystko musi odbyć się tutaj zgodnie z zasadami. Wy idziecie do tego urzędu, do tego urzędnika po coś. Ale wasza walka o zgodę będzie ciężka. Ten odwrócony wodospad. Wykonujecie dużo pracy, dużo energii, a niewiele się dzieje. Rzeczywistość jakby działała przeciwko wam. Do tego rezygnujecie z marzeń. Karta marzeń odwrócona, zostajecie w domach, więc z tym urzędem po prostu wam nie idzie. Popatrzcie, że wasze marzenie związane jest z waszą bezpieczną, bliską sferą. Wasz ogród, gdzie macie czuć się bezpieczni. Być może to jest właśnie pozwolenie na budowę domu, kredyt na mieszkanie, bo to jest związane z waszą bliską, najbliższą sferą, która w tej chwili właśnie nie jest tą sferą bezpieczną, taką jakbyście chcieli. To jest bardzo ważna karta, bo ona mówi o tym, że w tym urzędzie jednak nie obędzie się bez pomocy kogoś z zewnątrz. Człowiek encyklopedia, radca prawny, prawnik, człowiek mający dostęp do ogromnej wiedzy. Zna się na tych przepisach i tego człowieka będziecie szukać. W tym urzędzie nie wygracie bez pomocy. Popatrzcie, kto będzie szukać. Mężczyzna, który kocha. W sercu piramidy się znajduje bardzo ważny mężczyzna w waszym życiu. On kocha, to jest człowiek miłość. On szuka tego mężczyzny, tego prawnika, który wam pomoże. Niestety te poszukiwania związane są z pieniędzmi, których brakuje. Odwrócona karta obfitości pokazuje na wasze marzenia, pragnienia, które nie mogą się zadziać. Także z tego powodu brakuje pieniędzy. Więc ta karta to nawet może być wizyta w banku, prośba o kredyt.
Kolejna karta wzmacnia tego mężczyznę, bo ten mężczyzna nie tylko was kocha, nie tylko dla was szuka, ale także jest opiekunem. Popatrzcie, daje wam bezpieczeństwo. Ten mężczyzna jest bardzo ważny w waszym życiu, ale na efekty jego pracy, jego starań będziecie musieli dłużej poczekać.